Witajcie, ja jestem Sphax, a to jest pierwszy odcinek z serii Pokémon Flora Sky. Tak, przyspieszę to sobie. Ogólnie wiem, że już zacząłem robić serię Pokémon Sapphire, ale to <laughs> będzie inna ze względu na jej odmienność, nieodmienność i odmienną nieodmienność. What's your name? Jasne, że S, P, H, A, X. Sparks. So it's Sparks, yes. Oh, okay. Your Sparks is moving to my hometown of small town. Yay. Zrobiłem się takim... Oj, oj, oj. Dlaczego się zaczyna tak jak w Pokémon Sapphire? Dlaczego się tak zaczyna? Lol. Fogich. What the... Co on takiego ogląda? Nieważne. The clock is stopped. Co ty ode mnie chcesz? Fine. Dobra, mamy noc, nie obchodzi mnie to. Może być nawet i koniec. Tak, przyspieszam to. Nie wiem czemu nie. <gasps> Czego ty? Nara, jak już ci mówiłem, akta przyjmują ten pokój, nara. Oczywiście. Nie słuchasz mnie? Oczywiście, proszę, tak dalej, a na pewno daleko zajdziesz. Musimy iść do tej jakby jaskini MT Fulmon. Wow, epicka nazwa, MT Fulmon. Brawo. Wow, jaka ładna podłoga, jaka ładna skała. Dobra, obejrzeliśmy wnętrze, więc możemy iść. <laughs> Żartuję. Co ty, teta? Huch, jest Cresselia!
Chimchar, Piplup albo Turtwig. Biorę Turtwiga. Tockle. Po. Po. Tak, muszę sobie też przyspieszyć tą nazwę go. Jakaś ciekawa nazwa. Kupa. Tu nas zaczepi Gozia, tam nie chce iść, musimy iść. Powalczyć z May, czyli musimy iść o tam. Siema. Co to jest? Lance House. Fajnie. Naprawdę nam dużo dała ta wizyta w tym domku. Naprawdę. Tak, i May będzie w tym oto pomieszczonku. Siema. Ej, czekaj, nie mam dokładnie wyleczonego Pokemona. Lol. Kupa Garnet, 69 expa. Wow. Mar, pokonałem Mar. No i gdzie? No tak, proszę. <laughs> Jestem pijany. <laughs> Tak. Nie trafiłem. Rotułę A, droga A, naprawdę. Z takimi nazwami bardzo daleko zajdziecie. A właśnie, wejdziemy sobie tu, bo tu jest coś, co nam się bardzo przyda. Shadow Mail. Przyda nam się bardzo w późniejszym etapie gry. O! Dostałem Pokédex.
No, nareszcie. Zobaczę sobie, jak tam. Wow! Wow, no naprawdę tylko jednego Pokemona mi odnotowano. No naprawdę? Nie no, no to jest lol mi tych twórców gier, że normalnie jednego Pokemona i to już lol, koniec. Tak, teraz musimy się tutaj udać. Here's okay, sorry, got a Pokedex. Who had made? Why? Ach. Hi, Sky. Nice to see you again. Who this is? Ach, this is Sphax, the civilian. Jestem nowym cywilem w małym mieście. Tak. Jestem plasny. Chodź za mną. Nara. On se poszedł oczywiście, zostawia nas. On jak zwykle oczywiście musi złapać Ralts. No bo nie... No gdzie moją kupą będziesz walczyć? Moją kupą będzie walczyć. Noż, brawo. Ciekawe, przyspieszę to, bo to może trochę zająć. No, może być. <laughs> Tak, jeżeli to jest niskie HP, to ja dziękuję. Potion, Pokeball, Use. Ja mam tylko jednego Pokebola, koleś, nie zużywaj mi tego. Nie złapiesz. Masz za dużo HP, nie złapiesz. Musiał złapać. Yeah, no nareszcie nie muszę przyspieszać tego. Jeszcze mam buty do biegania. Nie. No lol. <laughs> Jestem głupi, zaiste jestem głupi. O, mogę biegać w jaskini, to fajnie. Jestem ciekawy czegoś. Shadow Mail, Pokeball, no przynajmniej mi Pokeballów nie zabrał. Pokeballi, Pokeballów. Oj, to jest Patrat! Go, kupa. No trochę to tak przypomina kupa. Na głowie, na plecach, no to... Aha. Wyleczę sobie moją kupę. Zapiszę sobie no tak. No, zapisałem. Tu?
Nie uciekaj. Birch? Co ty tutaj robisz? Nada w tej rzeczy. Nada. Yeah, mam National Dexa. Turtwig, Himhar, Ralts. Fajnie. Patrat level 2. Starly. Nie, jeszcze Pokemony miałem, dlatego nie chcę nawet na nie patrzeć, bo są takie dziwne, straszne. Co? Co to pisze? Mrs. Masters House, what the... Aha, tak. Brawo. Zigzagoon. Jaki mocarny Pokemon. Aż mi dęby włosa stają. Nie. Ona coś zrobi złego. Ona wysłała przeciwko mnie Pokemona. Jeżeli ten Starly zna jakiś przydatny powietrzny atak, to nie zna, może być. Kupa Usytacka. Kupa Gainy 46 Expo. Shroomish. Wow. To trochę przyspieszę, bo to może trochę zająć. Lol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 . Wygram to, muszę to. Muszę złapać jakiegoś Pokemona, no muszę. Znalazłem Potiona, Potiona zna. No, tak, to sobie przyspieszę. 40. Yeah.
Wejdziemy sobie tutaj, bo muszę sobie wyleczyć Pokemona. No i pójdziemy dalej. Nie, nie, nie. Mój Pokemon jest na... No co? Co to za Polska? Znaczy, co to za świat, w którym ludzie mają patraty, które umieją jakieś lery i growle? <gasps> Kupalarny Dabsorb. O, mocarz. Ło, ile tam jest wisienek i tych takich tych. O, jaka żabra. Tackle. No skąd nas na Hidden Power? Pokonam jakiegoś psychika. Lotad, nie, nie chcę Lotada, Lotad jest dziwny. Nie, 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 nie patrz tak na mnie, nie patrz tak na mnie, i tak cię nie złapię. Czy kto do mnie chcesz? Tackle. Tackle. Ja, opa, 10 level. Jeszcze tylko 90 levelów do setnego. Myśl pozytywnie, Sphax. <laughs> Jeżeli tylko to kombi umie, no to... No to idziemy dalej.
Polityce Platformy Obywatelskiej sam minister Budzanowski do niczego nas nie zobowiązuje.
Ale to w razie po co ono jest?
No to jest takie memorandum, że sprawie trzeba się przyjrzeć, przeanalizować.
Jeżeli wiemy, że polski rząd odrzuca taką koncepcję rozwoju
No właśnie nie wiemy, bo wicepremier Piechociński mówi, że to jest ciekawe.
Czy ja mam dość tej waszej dyskusji, kto to wytrzyma?
Jowita zawsze była trudnym dzieckiem, odkąd pamiętam.
Yes, Pet Berries.
Podejrzewać Ewę o takie coś. Tak, oczywiście, to zawsze ja jestem
<laughs> Panie Hikerze. Muszę mieć 4 odznaki. Jeżeli to się nie mylę, to jest jedna z tych miast, która ma salę. Tak, tak wygląda to nowoczesna sala w Pokémon Flora Sky. Puel City Gym. A big wave in five. A on chyba ma Pokémon walczący. Tak. Ściągnął z Brawley'ego.
Połażę sobie tu i tam, zobaczę, czy jest tutaj coś przydatnego. Siema. O, dzięki. Dostałem Moonstone'a. Nawet tutaj nie chciałem wejść, ja tak weszłem tak. Z ciekawości dostałem Moonstone'a. O, dziękuję. I tak was nie lubię. A to co? Poesji, midnight. Ludzie żyją tutaj w zgodzie z naturą chyba. Panie dziadku, panie dziadku! Martin jest jego wnukiem i ten dziadek się śmieje, że go nie pokonam. Pokażę ci, dziadu!
Gdy tu, gdzie dziś jest tylko bruk, stanie triumfalny łuk.
Aha. Fajnie. Mam. Sorry, you can't go until bad. Nie muszę mieć znak. Będzie trudno, naprawdę, uwierzcie mi, będzie bardzo trudno. Zakończymy ten oto zaiste ciekawy odcinek. Właśnie w tym zaiste ciekawym miejscu, w zaiste ciekawym otoczeniu, zaiste nieciekawych ludzi, którzy są zaiste dziwni. I zaiste lubię sobie biegać z zaiste czerwonymi rącami. Chyba że to są rękawiczki, może nawet bokserskie. Ha, bije lampę. Bije lampę, bije lampę, bije lampę, bije lampę, bije lampę. Nic to nie daje. Tak, to było dziwne. Więc kończymy ten odcinek czyhając i sobie kampiąc na Pokemony. Więc do zobaczenia!